Na początku wejdę sobie do ustawień i w tych ustawieniach może byśmy ustawili sobie w wyświetlaczu, żeby on się nam bardzo szybko nie przyciemniał, bo będzie nam to przeszkadzało. A i jeszcze zwróćmy uwagę, jaka jest ustawiona, ustawiona, ustawiona jasność tego wyświetlacza. A może maksymalna to by była za duża, bo aż tutaj będzie przepalało nam. Bardzo jasny, bardzo ładny wyświetlacz. No i zobaczmy, co w ustawieniach na początku. Wchodzimy sobie w ustawienia i pierwszą rzeczą, jaka nas interesuje, to jest informacja o sprzęcie, jakim, jaką mamy wersję oprogramowania. Jest to wersja Android jeden cztery jeden dwa, Jelly Bean, oczywiście, nie mogło być inaczej. Także aktualnie, no, można by powiedzieć, że prawie najnowszą wersję systemu mamy. Oczywiście z tego względu, że jest to flagowe urządzenie Sonego, to możemy się spodziewać aktualizacji jak najbardziej do, do kolejnych wersji. Myślę, że no, będzie to wykonywane w pierwszej kolejności. No i polecimy sobie od początku, jak Sony sobie tutaj zorganizowało to menu, jak to wszystko wygląda. Od początku mamy konfigurację sieci bezprzewodowej Wi-Fi, tutaj w zasadzie nic nowego nie ma. Konfiguracji sieci bezprzewodowej Bluetooth, znaczy nie sieci, tylko łączności bezprzewodowej Bluetooth. Menu z użyciem danych, to też jest w sumie znane, nic tutaj nie trzeba nowego powiedzieć. Tutaj w przełączniku więcej mamy dostępny tryb samolotowy, konfigurację sieci V P N, ustawienia serwerów multimediów D L N A, czyli jak się nazywa nasz serwer, czy udostępniamy, czy nie udostępniamy zawartość multimediów, które się znajdują w naszym komputerze, naszym tablecie. Komunikacja N F C, warto również wspomnieć, bo chyba zapomniałem w pierwszej części powiedzieć, że oczywiście no teraz już standardem jest komunikacja N F C i nie mogło tej komunikacji N F C zabraknąć, zabraknąć w tym flagowym urządzeniu Sony. Konfiguracja dźwięku. Dostępne mamy, jak widzicie, dodatkowe ustawienia związane z tym, że no wiadomo, że Sony zawsze przykłada dość dużą dbałość do zarówno do sprzętu audio, jak i wideo, tak więc jest tutaj cała konfiguracja audio. Widzicie dodatkowe możliwości włączenia takich no, technologii zaimplementowanych w to urządzenie jak ClearFace, X-Load i S-Force Front Surround trzy D. Tak więc no, mamy tutaj trochę możliwości do eksperymentowania i, i, i producent stara się, żeby z tych no jakże niewielkich głośników, zważywszy na to, że chce mieć coraz mniejsze urządzenia, to również głośniki muszą być małe. Chcę dołożyć jak najwięcej starań, żeby była tutaj jak najlepsza jakość reprodukowanego dźwięku. I kolejne ustawienia tutaj poniżej w systemie, powiadomienia domyślne, możemy sobie zobaczyć.
Jak widzicie, jest trochę tego tutaj wrzucone do systemu. Oczywiście nie ma, nie stoi nic na przeszkodzie, żeby sobie ściągnąć swoje ustawienia. Mamy też już ustawienia głośności poszczególnych elementów systemu operacyjnego i dodatkowe dwa checkboxy, dźwięki przy dotknięciu i dźwięki przy ekranie blokady. Przechodzimy teraz sobie do ustawień wyświetlacza i tutaj, tak jak już mówiłem na początku, mamy ustawienia Mobile Bravia Engine dwa. Możemy to włączyć i wyłączyć. Te ustawienia są implementowane w momencie, kiedy przeglądamy zdjęcia lub oglądamy filmy. Jasność ekranu oczywiście jest ustawienie automatyczne oraz manualne. Tutaj w przypadku prezentacji ja troszkę to mocniej podkręcam na manualne. Tapeta. Zawsze jest zainteresowanie, jakie tapety mamy zainstalowane, co nam tutaj producent wrzuca. To ja tak pokrótce tradycyjnie przechodzę, żeby każdy widział tutaj różne kolorystyczne wersje abstraktów. Ja te abstrakty w sumie najbardziej lubię u siebie. No jest trochę tapetek, na pewno ktoś znajdzie coś fajnego dla siebie. Oczywiście też nic nie stoi na przeszkodzie, żeby sobie samemu ściągnąć. No i tapety animowane też, zestaw siedmiu tapet animowanych, które producent nam udostępnia. Ustawienia pamięci. Widzimy, jak to wygląda. Pamięć wewnętrzna dostępna jest dwadzieścia pięć sześćdziesiąt dziewięć giga, czyli to jest wersja trzydziestodwugigowa tego urządzenia. dwadzieścia pięć sześćdziesiąt dziewięć zostaje nam na nasze rzeczy. To jest w sumie urządzenie, które było przed chwilą przywrócone do ustawień domyślnych. Ja tylko benchmarki zainstalowałem, bo wiadomo, że są fani benchmarkowania urządzeń, także na pewno i takiego benchmarka sobie zrobimy. Zarządzanie zasilaniem. Są dodatkowe dwa tryby, czyli tryb stamina i tryb słabej baterii, także w razie, w razie jakiegoś problemu możemy sobie te tryby uruchomić i oszczędzać baterię, tak żeby nam ona dłużej pracowała. Aplikacje. W tym menu zobaczymy sobie, ile mamy dostępnej pamięci operacyjnej RAM. Jak widzicie, jest czterysta dwadzieścia osiem zajęte i jeden przecinek cztery giga wolne, także no, możemy się tutaj już pocieszyć dużą ilością pamięci RAM. Kolejne menu Xperia i ustawienia mm, związane właśnie z całą technologią Sony do urządzeń z tym logo Xperia. Bezprzewodowy kontroler DualShock trzy, kopia lustrzana ekranu, bardzo sympatyczne, bardzo sympatyczne rozwiązanie, szczególnie z nowymi telewizorami Sony. W momencie, kiedy mamy pilot bluetoothowy, on jest też wyposażony w technologię N F C, wystarczy go zbliżyć do naszego urządzenia i w tym momencie automatycznie na ekranie telewizora mamy kopię naszego ekranu i wtedy z naszymi bliskimi, z naszymi współpracownikami możemy się dzielić prezentacjami, jakie mamy na tym urządzeniu. Dobra, idziemy dalej. Usługi lokalizacji to są standardowe, w zasadzie google'owe, androidowe ustawienia. Tutaj się nic więcej nie pojawia.
Możemy pokrótce zwrócić uwagę, co mamy w menu zabezpieczenia, co mamy w języku wprowadzania, kasowanie i przywracanie, kreator konfiguracji. Ten kreator konfiguracji nam się uruchamia no, podczas pierwszego, podczas pierwszego włączenia urządzenia. Także tym kreatorem na początku będziemy sobie konfigurować urządzenie, ale jak widać, można do niego w każdej chwili zwrócić, wrócić konta, mnogość kont, które możemy sobie podłączyć od razu do, do, do naszego tableta, są już one spredefiniowane. Ustawienia do tej godziny, ułatwienia dostępu, opcje programistyczne, informacje o tablecie, o tablecie to już żeście e, widzieli na początku tej prezentacji. Dobra, przejdźmy teraz może do samego interfejsu. Ależ ten ekranik jest sympatyczny. E, Jak widzicie, możemy sobie, możemy sobie bez problemu dodawać nowe ekrany. Na te ekrany możemy sobie dodawać widgety. A może nie akurat z mojej poczty, ale weźmy jakiś taki muzyczny widgecik sobie wrzućmy. Możemy oczywiście na te ekrany dodawać aplikacje, które mamy pościągane. Ja dodam tak, żebyście widzieli, jak to wygląda. I z tego również menu możemy ustawiać tapety, ale akurat ta jest dobra, i ustawiać motywy. Są również całe motywy gotowe dla tego urządzenia, także można sobie cały taki motyw załadować i wszystko jest pod niego personalizowane. Sama nawigacja też bardzo przy-, przyjemna. W dolnym pasku Sony nam mogłaby tutaj troszeczkę więcej tych aplikacji dodać. Widzimy te aplikacje, które wchodzą w trybie multitasking, na przykład przeglądarka internetowa nam się otwiera, a, a, a oprócz tego pod spodem mamy, yy, pod spodem mamy inny program. Yy, możemy sobie na przykład w edytorze tekstu sprawdzić jakąś informację w internecie. Mamy też dostępny kalkulator, czyli takie najpopularniejsze, najbardziej przydatne aplikacje możemy sobie włączyć, nie wiem, czytając pocztę, możemy jednocześnie sobie, nie wiem, coś tam obliczyć. Co jeszcze? Menadżer nagrań, czyli można rejestrować sobie ekran, dodatkowe jakieś tam edycje na nim robić, to wszystko sobie zapisywać, wysyłać. Funkcja nader przydatna. Minutnik, nagrywarka, czyli nasz dyktafon. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No i nagrało się. Jeszcze nie wiem, gdzie się to odtwarza, ale na pewno się tego dowiem. Notatki.
i pilot. Jak zwykle wszystkich tutaj przepraszam, bo że, że, że to jest taki chaos, ale ja tutaj dostaję to urządzenie i tak naprawdę na waszych oczach je poznaję. Także jakbym coś był nieścisły, to proszę się tu na mnie, nade mną nie pastwić, tylko ewentualnie w komentarzu sprostować, napisać, że jest inaczej. Ja najbardziej się do tego pochylę. Uruchomiliśmy teraz tego menu podręcznego pilota. Jak widzicie, musimy sobie skonfigurować najpierw urządzenie, możemy sobie dodać no, to, co mamy w domu, telewizor, oczywiście Sony, ale niekoniecznie, jak widzicie, jest tutaj cała masa po prostu dziwnych różnych telewizorów, o których istnieniu nawet nie miałem pojęcia, że takie są o, na naszej planecie. Może zrezygnujemy z konfiguracji tego pilota. Co ciekawe, jeszcze oczywiście możemy sobie podmieniać te, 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 te urządzenia. Utwórz skrót robimy i tutaj nam teraz mamy już skrót do pilota, mieliśmy do czego innego. Niestety tylko dwa miejsca możemy sobie zagospodarować na tej dolnej belce. Ale na górze mamy też fajną belkę ze skrótami i tutaj do tych skrótów możemy sobie już swoje elementy dodawać. Niestety tylko jak widzicie cztery, ale, ale jest to fajne, bo to na każdym ekranie mamy, mamy powtórzone. No, producenci inni mają także na dole jest tabelka nieruchoma, w Sony są te małe rzeczy, które znajdują się u góry, te małe skróty, te małe ikony. I jak najbardziej są przydatne i działające. Także obsługa tego interfejsu jest bardzo, bardzo, bardzo przydatna, bardzo fajna, bardzo czytelna, bardzo jasna. To wszystko też tak w taki fajny, gumowaty sposób, że tak powiem, animowany można przemieszczać. Oczywiście widgety, które mają możliwość resizowania, czyli zmiany ich rozmiaru są. Jest taka możliwość, żeby ten rozmiar zmieniać. No wszystko działa płynnie, ładnie. Tutaj nie, nie napotkałem na jakieś, na jakieś problemy. Oczywiście zachęcam wszystkich, którzy to urządzenie już mają w swoim posiadaniu, również na wyrażanie opinii, bo, bo wiele osób, które staje przed za-, wyborem, co kupić, no, będzie na pewno zainteresowana opinią już, yy, aktualnych użytkowników. Yy, dobra, tak wygląda kwestia ustawień i systemu. I myślę, że teraz będzie pora na kolejną część prezentacji, żeby Was nie zanudzać, bo staram się, żeby te filmy takie były no dziesięć piętnaście minut maksymalnie, a jak się rozgadam, to, to czasami godzina idzie, także za chwilę zapraszam Was do trzeciej części prezentacji. I w tej trzeciej części prezentacji pochylimy się nad oprogramowaniem, jakie jest zainstalowane przez producenta na, na tym tablecie. Ja za chwilę jeszcze, bo widzę, że mi tutaj czeka jakaś aktualizacja, to w międzyczasie zainstaluję aktualizację, żebyśmy mieli możliwość podziwiania tego w jak najbardziej aktualnej wersji. No i oczywiście w kolejnej wersji prezentacji również zobaczymy, jak szybko pracuje nam internet, jak otwierają się strony i zrobimy dwa benchmarki. Jest przystosowa-, przygotowany AnTuTu Benchmark oraz Quadrant Standard.